Wielka radość na pielgrzymce wstępuje z nieba, nieba. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy to każdy raz. Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy to cały świat. Ucieszy się i korytanie na nogi swe, na nogi swe, na nogi swe. Spływa, spływa, spływa Duch Święty, spływa, spływa, spływa Duch Święty, spływa, spływa, spływa Duch Święty, spływa, spływa, spływa Duch Święty.
Na cześć Najświętszej Maryi Panienki, hej! Za wspólne pielgrzymowanie, hej! Za piękną pogodę, hej! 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 Amen! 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 Amen!
Amen! Jest zakątek na tej ziemi. Jest zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie.
Duch Święty spływa, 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 Duch Święty spływa, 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 Duch Święty. Duch Święty swą mocą dotyka mnie, dotyka mnie, dotyka mnie. Od czubka głowy po stopy me, po stopy me, po stopy me. Duch Święty swą mocą dotyka cię, dotyka cię, dotyka cię. Od czubka głowy po stopy twe, po stopy twe, po stopy twe.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I w opiekę się oddaję starych ojców obyczajem. Tymi słowami co roku gromadzimy się na odpust Matki Bożej Pocieszenia, aby Matkę Bożą prosić o tą nadprzyrodzoną pociechę. Ale drodzy pielgrzymi, witając Was dzisiaj bardzo serdecznie, uświadommy sobie te słowa starych ojców obyczajem. Nasi ojcowie nie tylko na tej ziemi, ale w całej ojczyźnie Oddawali krew za tę ojczyznę, nieśli te obyczaje chrześcijańskie. A nawet ostatni tydzień pokazał, jakie obyczaje chcą wprowadzać w naszej ojczyźnie. Zabijanie nienarodzonych dzieci przez aborcję, wyprowadzenie religii ze szkoły, czy także małżeństwa adopcyjne, że dwóch panów czy dwie panie będą adoptować dzieci. Więc widzicie sami, jak chcą na naszych oczach chrześcijańskich, gdzie Matka Boża króluje na Jasnej Górze, wprowadzać nie tylko pogańskie, ale można powiedzieć bluźniercze obyczaje. Dlatego dzisiaj, witając Was bardzo serdecznie, proszę o tę gorącą modlitwę, abyśmy jako uczestnicy tej pielgrzymki rzeczywiście te obyczaje chrześcijańskie, za które, za które nasi ojcowie oddawali nawet życie, zanieśli do swoich rodzin, do swoich parafii, do swoich wspólnot. Bardzo gorąco i serdecznie witam wszystkich kapłanów, którzy przyprowadzili piesze pielgrzymki i oni ofiarują tę mszę świętą w intencji swoich pielgrzymów, prosząc o potrzebne łaski przez przyczynę Matki Bożej dla waszych rodzin i dla was wszystkich. A ja bardzo serdecznie witam pieszo, rowerową pielgrzymkę z parafii Stale, piesze pielgrzymki z Kotowej Woli, z parafii Zbytniów, z parafii Gorzyce, z parafii Turbia, z parafii Zaleszany, z parafii Chwałowice, z parafii Grzawy, z parafii Grębów, z parafii Wydrza, z parafii Zabrnie, z parafii Wola Rzeczycka, z parafii Rzeczyca Długa, z parafii Stalowa Wola Rozwadów, z Sanktuarium Matki Bożej Szkaplerznej, a także z parafii Opatrzności Bożej ze Stalowej Woli. Witając Was, drodzy pielgrzymi, razem z kapłanami bardzo serdecznie, chciałbym, żeby też w czasie tej Eucharystii polecić tych kapłanów, którzy tutaj, jak będziemy w modlitwie wiernych wyrażali, budowali niejako to sanktuarium. Bo my przez te lata staramy się jako parafianie, przygotowując do koronacji obrazu Matki Bożej Pocieszenia, odkurzać to nasze sanktuarium. A to odkurzanie jest realizowane dzięki pomocy tych kapłanów, którzy tu głoszą Słowo Boże, spowiadają, odprawiają różne nabożeństwa, szczególnie nabożeństwa fatimskie. Dlatego też i z takim, no można powiedzieć, smutkiem, ale z wielką wdzięcznością dzisiaj chcemy wspomnieć tych kapłanów, który, którzy tutaj w naszym sanktuarium pomagali mi to sanktuarium odkurzać. Polecamy i prosimy księdza rektora, no, aby też w tej intencji wspomniał tych naszych kapłanów, księdza Jerzego Warchoła, księdza Michała Józefczyka, księdza Mariana Balickiego i księdza Władysława Drewniaka, którego w piątek pożegnaliśmy jako dziekana naszego dekanatu gorzyckiego.
A ci kapłani naprawdę przez wiele lat, kiedy ich odwiedzałem i prosiłem o posługę w naszym sanktuarium, tak bardzo chętnie zgadzali się, abyście lubili ich słuchać. Dlatego też i dzisiaj bardzo proszę celebransa księdza Michała Mierzwę, doktora, jako dawnego rektora naszego seminarium i polonijnego seminarium, a teraz no, proboszcza w Zaklikowie, o odprawienie tej Eucharystii w intencji wszystkich uczestników tej pielgrzy-, tych pielgrzymek, a także w intencji tych zmarłych kapłanów.